Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Sekretów Życia. Dzisiejszy temat będzie leczenie organizmu przez odpoczynek od jedzenia. Przyjrzymy się jednemu z najbardziej fascynujących i naturalnych mechanizmów regeneracji organizmu, który towarzyszy nam od zarania dziejów. Tematem odcinka jest leczenie ciała przez odpoczynek od jedzenia, czyli post. Praktyka stosowana zarówno w starożytnych tradycjach duchowych, jak i współczesnej medycynie. Zrozumienie, jak działa post, może być kluczem do poprawy zdrowia, wydłużenia życia i odzyskania równowagi. Dlaczego odpoczynek od jedzenia ma tak potężne właściwości lecznicze? Z biologicznego punktu widzenia post to okres, w którym organizm nie otrzymuje nowych dostaw pożywienia i musi zacząć wykorzystywać własne zasoby energetyczne. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać procesem szkodliwym, ale w rzeczywistości to jedna z najpotężniejszych metod autoregeneracji, jaką posiada nasze ciało. Podczas postu aktywują się mechanizmy, które normalnie pozostają w uśpieniu, ponieważ nasz organizm jest na co dzień zajęty trawieniem i przyswajaniem pokarmów. W momencie, gdy ciało przestaje trawić, energia, która była przeznaczona na ten proces, jest skierowana na naprawę uszkodzonych komórek, eliminację toksyn i regenerację tkanek. Autofagia to jest klucz do zdrowia. Jednym z najbardziej niezwykłych procesów aktywowanych podczas postu jest właśnie autofagia. Termin ten, pochodzący z greckiego i oznaczający samozjadanie, odnosi się do zdolności organizmu do recyklingu uszkodzonych białek i organeli komórkowych. To trochę tak jak wiosenne porządki na poziomie komórkowym. Ciało usuwa to, co uszkodzone, aby zrobić miejsce na nowe, zdrowe struktury. W 2016 roku japoński biolog Yoshinori Ohsumi otrzymał Nagrodę Nobla za odkrycie mechanizmów autofagii. Udowodnił, że regularne okresy postu mogą nie tylko poprawić funkcjonowanie organizmu, ale także zapobiegać rozwojowi wielu chorób przewlekłych, w tym chorób neurodegeneracyjnych, cukrzycy typu drugiego i nowotworów.
Praktyka postu nie jest niczym nowym. Towarzyszy ludzkości od tysięcy lat. W tradycjach duchowych, takich jak buddyzm, hinduizm czy chrześcijaństwo, post był postrzegany jako sposób na oczyszczenie ciała i ducha. Nawet w medycynie starożytnej od Ajurwedy po medycynę chińską ograniczenie jedzenia było zalecane w celu poprawy zdrowia i przywrócenia równowagi organizmu. Warto wspomnieć także o zwierzętach, które instynktownie przestają jeść, gdy są chore. Drapieżniki często rezygnują z polowań w czasie infekcji, by pozwolić ciału skupić się na regeneracji zamiast na trawieniu. Jakie mamy rodzaje postu? Istnieje wiele sposobów na wprowadzenie postu do naszego życia, w zależności od celów i stanu zdrowia. Pierwszy to jest post przerywany. To najpopularniejsza forma, w której naprzemiennie występują okresy jedzenia i postu, na przykład 16 godzin postu i 8 godzin jedzenia. Drugi to jest post długoterminowy. Trwa od 24 godzin do kilku dni, ale powinien być stosowany pod nadzorem lekarza. Trzeci to post wodny. W tym przypadku spożywa się wyłącznie wodę, co pozwala organizmowi maksymalnie skupić się na regeneracji. Czwarty to post suchy. Najbardziej restrykcyjna forma, w której nie spożywa się ani jedzenia, ani płynów. Stosowana jest rzadko i wymaga szczególnej ostrożności. Jakie są korzyści zdrowotne wynikające z postu? Regularny odpoczynek od jedzenia przynosi szereg korzyści. Detoksykacja organizmu. W trakcie postu wątroba i nerki mają czas, by skutecznie oczyścić organizm z toksyn. Poprawa metabolizmu. Post pomaga regulować poziom insuliny i cukru we krwi, co jest szczególnie korzystne dla osób z insulinoopornością. Regeneracja komórek. Autofagia pozwala usunąć stare, uszkodzone komórki i zastąpić je nowymi. Redukcja stanów zapalnych. Wiele chorób przewlekłych, takich jak reumatoidalne zapalenie stawów czy choroby serca, jest związanych z przewlekłym stanem zapalnym, który post może złagodzić. Poprawa funkcji mózgu.
Post wpływa na produkcję białka wspierającego zdrowie neuronów, co może poprawić pamięć i koncentrację, no i wydłużenie życia. Badania na modelach zwierzęcych wykazały, że regularne okresy postu mogą znacząco wydłużyć życie. Jak zacząć? Dla wielu osób największym wyzwaniem jest rozpoczęcie postu. Najlepiej zacząć od krótszych przerw w jedzeniu, np. postu przerywanego, stopniowo wydłużając okresy bez jedzenia. Kluczowe jest picie odpowiedniej ilości wody i słuchanie swojego ciała. Post nie powinien być torturą, lecz naturalnym procesem. Jakie mamy przestrogi i przeciwwskazania? Choć post przynosi wiele korzyści, nie jest odpowiedni dla wszystkich. Osoby z cukrzycą, kobiety w ciąży, karmiące matki <clears throat> oraz osoby z zaburzeniami odżywiania powinny skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem postu. Podsumowując, post to nie tylko narzędzie do utraty wagi, ale przede wszystkim sposób na głęboką regenerację ciała i umysłu. Wprowadzenie tej praktyki do życia może przynieść niesamowite korzyści zdrowotne, jednocześnie zbliżając nas do naturalnych rytmów ciała. Odpoczynek od jedzenia to nie tylko możliwość poprawy zdrowia, ale także szansa na lepsze zrozumienie samego siebie. I jestem ciekawa, czy mieliście doświadczenia z postem? Jakie efekty zaobserwowaliście? Czekam na Wasze historie i pytania. Jeśli się ten odcinek programu Sekrety Życia podobał, bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Piszcie w komentarzach może te odpowiedzi na te moje pytania. I widzimy się w kolejnym odcinku Sekretów Życia już 6 lutego. A dzisiaj się z Państwem żegnam, życzę udanego popołudnia i wieczoru i spokojnych snów. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.